Na co liczysz, dając partnerowi kolejną, już niezliczoną szansę? Myślisz, że w końcu coś zrozumie i jak za pstryknięciem palca nagle coś się zmieni? Że będzie inaczej, lepiej? Muszę cię rozczarować. Nie będzie. Jeśli dorosły człowiek nie potrafi się ogarnąć, pomimo próśb i kolejnych szans, to przestań być naiwna. Przestań się okłamywać, bo właśnie przez tą stagnację cierpisz na własne życzenie. Jeśli w twoim związku problemy się piętrzą i powtarzają, bo partner nieustannie robi to samo, to warto zrozumieć, że już inaczej nie będzie. On się po prostu nie zmieni. Proszę cię, otwórz oczy, bo nigdy nie będziesz w tym związku szczęśliwa. Często tkwimy w relacjach długo za długo, cierpiąc i okłamując siebie, że to jeszcze ma sens. Taka naiwność to nic innego jak reanimowanie związkowego trupa. Ten związek już dawno temu umarł. I było to wtedy, kiedy on nie wykorzystał drugiej, trzeciej, 50. szansy. Ile jeszcze zamierzasz mu ich dawać? Zastanów się, czy warto nadal tracić najlepsze lata swojego życia. Czy warto w dalszym ciągu za nim latać i się o niego zabijać? Czy warto, kiedy on ma to wszystko po prostu gdzieś? Działa to oczywiście w dwie strony, bo mężczyźni równie często poświęcają się dla przebiegłych manipulatorek, które nigdy należycie ich nie docenią.